Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym filmiku kulinarnym. W dzisiejszym filmiku pokażę Wam potrawę, którą wymyśliłam dosłownie kilka dni temu ze składników, które miałam po prostu w domu. Nie wiedziałam, czy jak je ze sobą połączę, to będzie, wyjdzie jakiś fajny smak, ale wyszło po prostu coś wspaniałego, niebo w gębie. Powiem Wam tylko tyle, że do przepisu będę używać, to jest taki makaron, makaron jak spaghetti, może Wam pokażę, ale nie jest on, jest on z brązowego ryżu i millet to jest chyba, o ile się nie mylę, jest jaglany. Wygląda on tak, czyli wygląda pra- praktycznie tak samo jak biały makaron. Jeśli nie macie dostępu do takiego, możecie użyć pełnoziarnistego również. Nie polecam białego makaronu, ja akurat będę takiego używać. Resztę składników Wam zaraz pokażę. Zabieramy się do roboty. Mam nadzieję, że przepis Wam się spodoba. Tak więc e, użyję, na dwie osoby użyję mm, dwie trzecie takiej paczki e, tych, tego spaghetti. Um, użyję teraz całe, chyba prawie całe użyję pesto, zobaczymy. Pesto ma sto trzydzieści pięć gram. Oczywiście można pesto zrobić samemu. Ja mam akurat gotowe, pójdę dzisiaj na łatwiznę. E, olej kokosowy potrzebujemy do smażenia. Tutaj jest sto dwadzieścia pięć gram um, szparagów. E, tu są dwie małe marchewki skrojone. Oliwek mam tyle, ale zdecydowanie proponuję więcej. Ja po prostu myślałam, że mam więcej w domu, a okazało się, że mam tylko siedem. Ok, zaczynamy od wrzucenia makaronu na gotującą się wodę i ten makaron gotuje się dosłownie dwie minuty. Następnie makaron odcedzamy. Na um, rozgrzaną patelnię i olej kokosowy wrzucamy marchewkę i szparagi. I dosłownie kilka minut e, je podsmażamy. Następnie dodajemy pesto. Ja nie dodaję tutaj żadnych innych przypraw, ponieważ pesto ma w sobie już e, przyprawy, jest bardzo e, ziołowy, także ja nie potrzebuję oprócz pieprzu na końcu. Wymieszam to wszystko z warzywami e, i z makaronem. Ja tutaj sobie um, pomogę um, dwoma narzędziami, bo muszę to wszystko dokładnie wymieszać, żeby się po prostu ładnie wszystko wymieszało. Na sam koniec dodaję oliwki. Oczywiście wcześniej wspomniałam, że im więcej oliwek, tym lepiej. I pieprzu również. I to by było na tyle.
Moi drodzy, nadszedł czas na spróbowanie. Wygląda to przepysznie. Ja ostatnim razem dodałam jeszcze świeże listki bazylii, ale znów nie mam ich w domu, a myślałam, że mam. Także dajcie mi spróbować. Nie dodawałam, dodawałam tutaj na sam koniec tylko pieprz, ponieważ um, pesto ma w sobie dużo przypraw, także nie trzeba niczego, myślę, innego dodawać. Mm. Mm. Smakuje niesamowicie. Ja również nie, um, nie smażyłam długo e, tych warzyw. O. Także one nie są jakieś takie jak zwykle rozgotowane, czy e, są takie lekko twardawe. Marchewka i szparagi, tak jak lubię. Mam nadzieję, że przepis Wam się spodobał, że wypróbujecie. Jest to fantastyczna opcja, kiedy na przykład przyjdziemy wieczorem z pracy, nie chce nam się gotować, siedzieć godzinami w kuchni. Zajmuje to, uwierzcie mi, dziesięć do piętnastu minut. Więcej naprawdę nie potrzebujemy, szczególnie że ten makaron, który akurat ja mam, gotuje się w dosłownie minutę do dwóch. Także mam nadzieję, że przepis Wam się spodobał. Do zobaczenia następnym razem. Pozdrawiam!